Dobry wieczór, dobry wieczór. Witam Państwa bardzo serdecznie w Energetyce na 20 grudnia 2023 roku. No tak? I możemy powiedzieć środa, środek tygodnia i tak naprawdę dzień Merkurego, tak? Bo środa jest dzień Merkurego, czyli co się będzie działo. Nasze buzie nie będą się zamykać, a jeżeli nie będziemy dużo gadać i mieć 100 pomysłów na minutę, to będziemy bardzo, bardzo dużo myśleć. Ale patrząc na numerologię, to tak naprawdę do myślenia, do działania potrzebna nam będzie druga osoba. Dlaczego? Dlatego, że dwójka z dwudziestki z dnia to jest otwieranie się na drugiego człowieka, wszystko, co robi się razem poprzez współpracę, poprzez działanie zespołowe będzie przynosiło korzyści, szczególnie jeżeli to będzie działanie również rodzinne, tak? Więc to plus. Trójka z miesiąca, no to jak w grudniu zawsze mówię, że grudzień to bardzo korzystny miesiąc, tak? Grudzień korzystny, my go wiele razy nie doceniamy, bo tu sprzątamy na święta, tu się przygotowujemy, zalatamy, ale różnego rodzaju okazje w grudniu należy chwytać. I z roku siódemka, czyli całość daje nam trójkę, czyli trójka bardzo dobra wibracja, dobra wibracja do otwierania się na relacje międzyludzkie, ale również do zyskiwania poprzez kontakty i znajomości, tak? Czyli ta wibracja nam o tym mówi, ta wibracja jest do tego dobra. I myślę, że nawet nie popsuje nam tego troszeczkę osłabiony Merkury, który będzie osłabiony aspektem Księżyca o godzinie 6:41, bo jest Księżyc w kwadraturze do Merkurego. I na co trzeba zwrócić uwagę? Na komunikację, ale rano, żeby czegoś nie wygadać, żeby czegoś nie zawoalować, ale również komunikacja to i droga, czyli uważać na drodze, na drogę, jeżeli chodzi o jazdę samochodem, na drogę, jeżeli chodzi o ogólnie poruszanie się, tak? Słońce jeszcze w znaku Strzelca, natomiast Księżyc w znaku Koziorożca, czyli na pewno do takiej pracy, żeby dużo zrobić tak jak należy, z upierdliwością w szczególe, dzień jak najbardziej dobry. Dobrze, kochani, i dzisiaj będę wyciągała dla Was kartę Spiral Tarot, który bardzo, bardzo, bardzo lubię. I zaczynam od bliźniąt, czyli co u bliźniąt na 20 w środę. Co u bliźniąt? Królowa denarów, czyli po pierwsze sprawy związane z kobietą mogą być ważne, Może być to kobieta z rodziny, może być kobieta po linii zawodowej, albo widzimy królowa denarów trzyma pieniążek, czyli sprawy związane z pieniędzmi, finansami, obracaniem pieniędzmi, może odzyskiwaniem pieniędzy, a nawet inwestowaniem pieniędzmi może być ważne i bądźcie w tym temacie rozsądne. Co dla raka? Dla raka piękna karta gwiazda. O gwieździe zawsze mówię, że takie pozytywne rozmemłanie, czyli raki mogą bujać w obłokach, mieć wspaniałe pomysły i cudownie wyglądać. No i tak trzymać. Cudowna karta do upiększania siebie lub otoczenia, również tutaj dobry gust i smak, gdybyście miały kupować na przykład prezenty. Co dla lwa? Dla lwa czwórka denarów. Czwórka denarów mówi, zwróć uwagę na stawy na pewno związane z nogami i zwróć uwagę na swoją pracę i finanse. Pilnuj wszystkiego, raczej jakieś ważne wiadomości zachowuj dla siebie i raczej nie wydawaj, chociaż okres przedświąteczny, a zbieraj, gromadź. Co dla panny? Dla panny karta smuteczków, tak? Trójka mieczy. Może coś Wam na serduszku będzie leżało, czym będziecie się martwiły, może o kimś myślały, z kim nie będziecie mogły się zobaczyć. Z dobrych rzeczy przy trójce mieczy tworzenie poprzez wkurzenie albo cierpienie, tak? To jest też dobry moment, żeby rozliczyć się z przeszłością albo komuś wybaczyć. Co dla wagi? Dla wagi mamy trójkę buław. Trójka buław mówi: otwieraj się na nowe, otwieraj się na nowe możliwości, nowe horyzonty, szukaj wyzwań i na pewno nie stój w miejscu, bądź w tym dniu bardzo, bardzo wago aktywna. Dobry czas do rozmyślania o podróży albo już w nią wyruszania, jak również kontaktowania się z kimś na odległość. Co dla Skorpiona? Dla Skorpiona nie najlepsza karta, dwójka mieczy. Ja jak prowadzę kurs tarota, to zawsze o niej mówię dużo. To jest bardzo symbolicznie dobrze przedstawiona energia tej karty. Jest X, tak? Chodzi nad przepaścią z zamkniętymi oczami po linie. Czyli różne rzeczy mogą Wam nie wychodzić i przesłanie tej karty jest odpuść, nie rób niczego na siłę. Tak? Z dobrych rzeczy, jeżeli to bym chciała tak dobrze, no to i różnego rodzaju i rozkminki, różne dwie rzeczy będzie trudno połączyć i Wy to wszystko będziecie rozkminiały, tak? Może to tak będzie wyglądało. Co dla Strzelca?
Na środę bardzo dobra karta, bardzo przyjemny dzień. Nawet jeżeli będzie dużo pracy, to będziecie umiały znaleźć czas na odpoczynek, może wypicie kawki, popatrzenie, jak ludzie się bawią, czy jak dekorują swoje domy. To jest dobra karta, żeby zatopić się w luksusie, być może coś sobie kupić ponad stan. Co dla koziorożca? Dla koziorożca król denarów, czyli sprawy związane z mężczyzną, mężczyznami mogą być ważne. To pierwsza informacja, ale też druga informacja jest taka, że dobry czas do różnego rodzaju obracania pieniążkiem, czy zawodowo rozmawiać na sprawy zawodowe, finansowe, czy na przykład dobrze lokować, może w coś zainwestować, może coś kupić, co urośnie w przyszłości w cenę. No i karta męska, czyli tak jak gdyby może się trzeba jakiegoś mądrego mężczyzny poradzić, może z nim porozmawiać. Co dla wodnika? Dla wodnika karta zwycięstwa, czyli jeżeli nawet byście mieli dużo zadań na 20 grudnia na środę, to wspaniale się z nimi obrobicie i to jest karta zwycięstwa, czyli większość rzeczy będzie po waszej myśli. To jest też karta, która mówi: nie zapominajcie o ruchu, o aktywności takiej również fizycznej. Co dla ryb? Dla ryb trochę stanie w rozkroku, dwójka buław, każda dwójka mówi, że możecie zastanawiać się, co wybrać, czy to dobre, czy tamto dobre i mieć takiego troszeczkę życiowego rozkroku, ale znowu dwójka jako dwójka, dobra do współdziałania, o tym mówiłam w energetyce też wcześniej, ale również dwójka ognia, bo buławy to ogień, dobry do ognistych romansów, seksu, flirtów, podrywania, tak? Jeżeli jakieś negatywne aspekty macie urodzeniowe, no to uważać, żeby się ogniście na przykład nie pokłócić. Co dla barana? Dla barana karta mądrości, wysokiej mądrości, karta kapłan. Karta kapłan mówi, że będziecie mądre, wszelkie decyzje powinniście podejmować intuicyjnie lub radząc się mądrych osób w danej dziedzinie. Można by było naciągnąć też, radzić się mężczyzn i może też, ale dla mnie kapłan to ktoś uczony w tej dziedzinie, ktoś, kto wie. Również barany, gdyby miały czas, chęć w tym świątecznym amoku same się czegoś uczyć, albo może coś napisać, albo może coś wygłosić, albo zaistnieć gdzieś, to też dobra karta. Dobra też do uczuć, ale na przykład tutaj, jeżeli chodzi o uczucia, to bardziej stawiać na przykład na uczucia związane z przyjaźnią, a nie gwałtowne.
I ostatni znak byk, co dla byka? Dla byka piękna karta, szóstka denarów. Im więcej dasz, dobry byku, tym więcej do ciebie przyjdzie. No i oczywiście może to się kojarzyć, no nie wiem, z darowizną na przykład, tak? Może to się kojarzyć z niespodziankami, ale też może się kojarzyć z dobrym słowem, czyli im więcej dobrych słów powiesz, tym więcej dobrych rzeczy, również być może w postaci słów, do ciebie wróci. To jest pierwsze znaczenie tej karty. Drugie znaczenie, warto jak gdyby popracować nad równowagą, szczególnie w sprawach materialnych albo rodzinnych, czyli pytanie, czy nie jesteś dawcą za bardzo w rodzinie albo za bardzo biorcą. Jeżeli tak jest, to trzeba to zrównoważyć. I ostatnie znaczenie tej karty to jest karta dobrego targu. Dobrego targu, szczególnie wtedy, kiedy coś byśmy kupowali na lata albo do domu, albo miałoby nam na przykład bardzo długo, długo służyć. No dobrze, to kochani, tak naprawdę wszystkie znaki na środę 20 grudnia, więc ja bardzo, bardzo dziękuję za to, że byliście ze mną. Bardzo proszę o komentarze, bardzo proszę o lajki, jeżeli ktoś by chciał wesprzeć kanał, docenić moją pracę, to bardzo proszę, numer konta jest pod filmikiem. Po moim powrocie z urlopu będę wyciągała karty dziękczynne. Z całego serca dziękuję Wam, że jesteście i udanej środy pełnej dobrych myśli, chociażby ze względu na Dzień Merkurego. Pa, kochani.